Pierwsza połowa wyglądała w miarę dobrze, bo żeśmy mieli sytuację. Górnik raczej takich klarownych w ogóle nie miał. Kontrolowaliśmy przebieg spotkania. W drugiej połowie był już troszeczkę bardziej wyrównany mecz. No i wydaje mi się, że opadliśmy z sił, bo w zasadzie jeszcze przed czerwoną kartką w zasadzie Górnik Łęczna zamknął nas w naszym polu karnym, nie potrafiliśmy utrzymać się przy piłce i wyjść do żadnej kontry. Także no tą bramką w końcowych minutach już pachniało troszeczkę wcześniej. No trzeba coś zmienić. To, że graliśmy w dziesiątkę, to na pewno nam nie pomogło, bo już w zasadzie nawet graliśmy bez napastnika. No i to, że rzeczywiście chyba dużo zdrowia nas kosztowało to, żeby w pierwszej połowie po prostu zdominować Górnik. No ale w drugiej połowie już po prostu byliśmy wolniejsi, przegrywaliśmy drugie piłki. Przeciwnicy po prostu byli troszeczkę szybsi od nas. Także no zostało jeszcze trochę tych meczy, ale no nie ma co tutaj ukrywać, że będzie ciężko.
Czy w szatni myślę, że teraz rozumiem, że padną jakieś mocne słowa, no ale kibicom co możemy powiedzieć?
No, że przepraszamy, przegraliśmy 3 mecze. My też tego nie chcemy, my też tego się nie spodziewaliśmy.